Państwu serdecznie witam w Centrum Kultury Browar B, w którym to już 29 stycznia będzie bardzo gorąco, bardzo głośno w związku z kolejnym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pan prezydent Włocławka, dr Marek Wojtkowski, jest szefem szefów i szefem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, także we Włocławku. Panie prezydencie, proszę bardzo.
Drodzy Państwo, witam serdecznie, więc już nadchodzi 29 stycznia, 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już zapowiadamy i serdecznie zapraszamy. Wolontariusze już są, także w niedzielę będzie się działo nie tylko w Centrum Kultury Browar B i w naszym sztabie, który tutaj będzie zlokalizowany opodal w Liceum imienia Marii Koropickiej, ale w całym naszym mieście, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście finał, jak zawsze, występ zespołów, no oczywiście z gwiazdą główną, czyli zespół Pidżama Porno, który budzi trochę emocji, ale pozytywnych emocji. Także serdecznie zapraszamy, będzie się działo. Jestem przekonany, że aura będzie nam też sprzyjać.
Na to czekamy. Pan Damian.
Tak, witam bardzo Państwa serdecznie, siema po wośpowemu. Bardzo konkretne informacje, ponieważ zostały 3 dni do finału, to naprawdę jest niewiele, nie wiem, jak mi to szybko zleciało, ale zleciało. Szanowni Państwo, zacznijmy od tematu najważniejszego, czyli wolontariusze. Wolontariuszy w Włocławku będzie 486 wolontariuszy. 486 wolontariuszy będzie chodziło po mieście. Mimo tej liczby mamy jeszcze u nas w sztabie mnóstwo wolontariuszy. To jest ponad 60 osób, jak nie 70. Tak więc śmiało mogę powiedzieć, że we Włocławku organizować WOŚP będzie ponad 500 osób, jak nie 600. Także większa część to faktycznie zbiera. My, sztab, wolontariusze również tutaj wszystko organizujemy. Przechodząc dalej, jak mówimy o wolontariuszach, przedstawię Państwu, jak wygląda wolontariusz. Jak wolontariusze będą się prezentować na włocławskich ulicach. Tak więc zacznijmy od identyfikatora. Identyfikator wolontariusza musi być widoczny najlepiej na szyi. Wolontariusz musi mieć go na szyi, mieć na zewnątrz
Widoczny.
widoczny, tak, musi być widoczny. Dodatkowo puszeczka. Puszeczka prezentuje się w sposób następujący. 31 finał.
Wolniej, żeby mogli.
Oczywiście. 31 finał. Na puszeczce musi się zgadzać numer wolontariusza. Numer, który mamy w tym przypadku, ja mam numer 500, to również tutaj na puszeczce musi znajdować się numer 500. Każda puszka jest przypisana do danego wolontariusza. Dodatkowo, panie prezydencie, poproszę na chwileczkę.
Tak, jasne. Proszę bardzo.
Dodatkowo każdy wolontariusz otrzyma taki oto woreczek 31 finału, a w woreczku znajdziemy A w woreczku znajdziemy komin, już nie maseczka, a komin <laughs> 31 finału. Ponadto komplet serduszek i znajdzie się tutaj również jeszcze smyczka i identyfikator, i przepraszam, nie identyfikator, tylko informator dla wolontariuszy o miejscach danych, najważniejszych kwestiach najważniejszych. Sobie odłożę już tutaj.
Jeszcze opaska na rękę.
Opaska akurat jest kupiona. <laughs> Także no, można taką mieć, można zamówić.
Ale można taką mieć.
<laughs> To mówiliśmy o wolontariuszach. Szanowni Państwo, tak wspomniał Pan Prezydent, sztab będzie się mieścił w Liceum Marii Konopnickiej. Tam będziemy rozliczać wolontariuszy. Dlatego też dla bezpieczeństwa zamykamy ulicę Bechiego od godziny 8 do godziny 21. Ulica Bechiego 29 stycznia będzie zamknięta. W celu bezpieczeństwa dla wszystkich osób, dla wolontariuszy i nie tylko, żeby komunikacja, łatwo się przemieszczać między LMK a Browarem B, między koncertami.
Komunikacja była sprawna.
Dalej, muszę tutaj wspomnieć oczywiście o aukcjach Allegro, które mamy. <clears throat> Przede wszystkim medal prezydenta, który już mam tutaj małą ściągawkę. Aktualna cena medalu prezydenta Anwilu, który przekazał pan prezydent, wynosi 910 zł.
Anwilu za trzecie miejsce.
Dodatkowo medal przekazany przez pana Wojciecha Kobielskiego, medal Nobilesu, 560 zł. Obraz pana Frączaka, to jest tutaj ten obraz po lewej.
Który co roku, proszę Państwa, pan Andrzej Frączek, za to dziękujemy, co roku przekazuje swoje dzieło na licytację.
Oczywiście, że tak. Co roku, właśnie co roku. Aktualna cena wynosi 1508 zł. No i tutaj torba Pawła Czarniaka to jest w tym zbiorze ma największą sumę pieniążków, ponieważ 2950 zł. Mam słuchy, że prawdopodobnie dojdzie nawet do 4000. Mam taką nadzieję, ponieważ jest to po prostu pamiątka po Pawle, tak?
Paweł Czarniak, dziennikarz, wyjątkowy chłopak, który także uczestniczył zawsze w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Tak. Bardzo też nas wspierał. Brakuje nam go. Mamy torbę Pawła, która przekazała mama Pawła do nas, tak.
Mama Pawła.
Dodatkowo bardzo ciekawą rzeczą są vouchery. Akademia Pływania od H2O, lekcje pływania. Tutaj mają bardzo wysoką cenę, każdy chce się nauczyć pływać, bo właśnie to są vouchery, żeby nauczyć się pływać. Ludzie są na to bardzo chętni. Zestaw porcelany chińskiej będzie niebawem na naszym Allegro. To jest bardzo ciekawa licytacja. Kolacja z finalistą MasterChefa.
Ona bodajże na dzień dzisiejszy ma ponad 300 zł. I rzecz niezwykła, niestety nie ma tego tutaj teraz, ponieważ jest w Warszawie, safe. Dostaliśmy safe od KDBS Bank, sąsiadów z ulicy Żabiej, podpisany przez Jurka Owsiaka. Aktualnie cena to prawie 4000 zł.
A dlaczego go nie mamy? To jest istotne.
Ponieważ, właśnie, to jest bardzo ciekawa historia. Z sejfem safe dotarł razem z nami do Warszawy w momencie, kiedy drukowaliśmy identyfikatory wolontariuszy. Tak się spodobał panu Jerzemu Owsiakowi, że chciał go zatrzymać i przedstawi go, albo już go przedstawił, niestety nie śledziłem, w studiu TVN. Także tak się to spodobało Jerzemu, że po prostu chciał go zostawić. Ten safe zostanie przetransportowany do nas, ponieważ safe, kto wylicytuje safe, to odbiór osobisty. Dodatkowo wydarzenia, i tutaj chciałbym wspomnieć o kilku istotnych rzeczach. Krwiobus, Mammobus, DKMS. Stworzyliśmy wydarzenie na Facebooku Żyj zdrowo z WOŚP Włocławek. Tutaj przy okazji chciałem już też zaprosić pana prezydenta do oddania krwi, ponieważ wczoraj miałem telefon od pani kierowniczki z ulicy Lunewil Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, że krew dzisiaj jest bardzo ważna.
Pewnie.
Dlatego serdecznie zapraszam wszystkie osoby chętne i proszę tutaj też media, żeby to podkreśliły, że wszystkie osoby chętne, które chcą oddać krew w niedzielę od godziny 11 do godziny 16, to tutaj na ulicy Bechiego będzie ustawiony krwiobus. Także my tutaj oddamy krew. Zapraszam również i Państwa. Mammobus. Zaprosiliśmy do Włocławka Mammobus. I tutaj kobiety w wieku od 50 do 69 lat mogą badać się bezpłatnie. DKMS od godziny 13 będą dwa punkty tutaj w Browarze B oraz w LMK. Także jeśli życzylibyście sobie Państwo zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku, to serdecznie zapraszam. Jeszcze tylko wspomnę o kilku wydarzeniach. Niestety nie mam tutaj <laughs> ściągawki przy sobie. Pozwolę sobie tam troszkę podejść. Pierwsze trzy wydarzenia są już za nami. Mam tu na myśli koncert Zespołu Szkół Muzycznych, koncert Baczyńskiego i Włocławscy Muzycy Orkiestrze. 28 stycznia w sobotę rajd pieszy o godzinie, przepraszam, której? 9 Z przystanku naprzeciwko SP23. WOPR pokazy pierwszej pomocy na wzorcowni od godziny 10 do godziny 18 oraz koncert Podaj Serce w klubie Zazamcze o godzinie 10. To mamy na sobotę. Jeśli chodzi o niedzielę, zaczynamy od biegu Policz się z cukrzycą, który odbędzie się na bulwarach od godziny 10. Pierwszy oddech pod wodą, międzyosiedlowy basen miejski od godziny również 10. Turniej piłki nożnej przy Orliku, przy SP numer 11 od godziny 12. Światełko do nieba z Przerębla niezmiennie. Morsy Kujawskie grają razem z nami. Dostałem informację, że będzie do wylicytowania coś fajansowego, coś przyjemnego, także zapraszam tam serdecznie. To jest bardzo ciekawa nowość w tym roku. Trening przeszkodowy WOŚP z Katarzyną Baranowską, uczestniczką Ninja Warrior, od godziny 12 na ulicy Piaski za kortami tenisowymi. Chyba że będzie paskudna pogoda, wtedy to zostanie przeniesione, ale to proszę śledzić na wydarzeniu trening przeszkodowy z WOŚP na Facebooku. Tam będą wszelkie informacje publikowane. WOŚP Muzeum, wszystkie kwatery, wszystkie miejsca muzeum będą grały razem z nami. Moto Orkiestra, niezmiennie również od wielu lat Moto Orkiestra jeździ z nami tutaj przy Hali Mistrzów od godziny, przepraszam, 10. Krwiobus tutaj już wspominałem, od godziny 11-16, Mammobus od godziny 10 do 17 oraz Pulsujące Serce Miasta, Szkoła Tańca Puls wraz ze swoimi tancerzami, ze swoimi uczestnikami będzie pokazywać, jak tańczy Włocławek na wzorcowni o godzinie 12 i na Placu Wolności o godzinie 12:30. Jeśli nie pomieszałem, ale nie pomieszałem.
Są informatory, proszę Państwa, są plakaty, można szczegółowo opowiadać o tym, co się będzie działo.
Tak.
A po południu,
A po południu to jest bardzo ciekawe, ponieważ po południu od godziny 17:30, tak jak mówiliśmy podczas ostatniej konferencji prasowej, zaczynamy od MTV Lovers oraz od godziny 18:30
tak jak Pan prezydent powiedział,
Pidżama.
Pidżama Porno. Tak, tutaj jeszcze muszę tylko wspomnieć o wolontariuszach. Szanowni Państwo, tak.
powiedzmy, Panie Damianie, przepraszam, od światełku do nieba jeszcze, bo to skoro mówimy o niedzieli i o porządku po kolei, to o 20 mamy światełko do nieba, proszę Państwa.
Dobra, to dobrze. Tak, dlatego zamykamy Ulicę Bechiego, ponieważ o godzinie 20 wszyscy wyjdziemy na ulicę Bechiego i tam się odbędzie światełko do nieba. Szczegółów jeszcze więcej nie zdradzam. To się wszystko...
To będzie ciekawostka po prostu.
To będzie ciekawostka.
To będzie inne niż co roku.
Tak, to prawda. Więc o godzinie 20 wychodzimy na ulicę Bechiego i tam będzie światełko do nieba. Chciałbym jeszcze wspomnieć o dwóch kwestiach. Wolontariusze chodzą tylko po ulicach. To muszę jasno podkreślić. Wolontariusze chodzą tylko po ulicach. Nie chodzą po mieszkaniach oraz po prywatnych posesjach. Wolontariuszy znajdziecie tylko na włocławskich ulicach. No i na koniec sponsorzy.
Koniecznie.
Szanowni Państwo, sponsorem głównym niezmiennie Wika Polska. Gramy razem z Wiką. Gramy razem z Wiką. Oraz mamy tutaj market dekoracyjno-budowlany PSB Mrówka, DGS Poland, Hurtownia Polser, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Saniko, Wolontarski Włocławek, autoryzowany dealer Volkswagen i Skoda, Biuro Nieruchomości Arkadia, Indorama, Piekarnia Południe, Centrum Handlowe Wzorcownia, Anwis oraz również pierwszy sponsor w tym roku firma Astra z Warszawy. To wszelkie informacje na 3 dni przed finałem. Wydawka dla wolontariuszy odbędzie się w piątek od godziny 16 i 17. O godzinie 16 wolontariusze poniżej 16 roku życia, a wolontariusze <laughs> powyżej 16 roku życia na godzinę 17. Tutaj jeszcze tylko pragnę wspomnieć jeszcze do światełku, jeśli chodzi o światełko do nieba, proszę wziąć ze sobą zapalniczki. Proszę wziąć ze sobą zapalniczki, jeśli chodzi o światełko do nieba. To jest bardzo istotne. I jeszcze raz powtarzam, proszę wziąć ze sobą zapalniczki.
Żeby było sprawniej po prostu. Może jeszcze dodajmy informację o tym, że wolontariusze będą w miejscu, w którym będą rozliczani, będą mogli także skorzystać z ciepłego, z herbaty, z ciepłego posiłku. To wszystko będzie się działo w budynku Liceum Marii Konopnickiej i o to dbamy sztabowcy oraz organizatorzy, żeby wolontariuszom po tym, jak już wykonają swoją pracę i zrobią dużo dobrego na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, żeby mogli się posilić.
Tak.
Także zachęcamy też do tego.
Tak, także tutaj jeszcze słowem dodam, że nie tylko w LMK, ponieważ tutaj będzie opiekować się wolontariuszami Stacja pod Wiślaninem, Rejs na przystani, Auchan, sklep rowerowy PG Bikes, <clears throat> Miodnia, Miejskie Biblioteki Publiczne, Miejska Biblioteka Publiczna, Oraz filia numer 2, filia numer 6 i filia numer 10 przy ulicy Dziewińskiej, Żytniej i Kościelnej. No i tak jak właśnie tutaj powiedziała pani dyrektor, u nas w sztabie NMK również wolontariusz może przyjść, napić się ciepłej herbaty, zjeść kanapeczkę i ruszać dalej w miasto.
I powiem jeszcze, proszę Państwa, że wolontariusze to tych 486 osób, ale oprócz tego, Panie Prezydencie, przecież wolontariusze to także pracownicy włocławskiego samorządu, pracownicy włocławskich instytucji miejskich, instytucji kultury, ale nie tylko. Także wolontariuszy jest bardzo dużo we Włocławku i za to serdecznie dziękujemy. Wolontariusze to także dziennikarze.
Tak, to prawda. Dziękujemy bardzo.
Zachęcamy jeszcze, żeby Państwo przyjrzeli się tym gadżetom, tym przedmiotom, które są przeznaczone na licytację. One są bardzo ciekawe, bo mamy też element fajansowy na takim nietypowym przedmiocie jak umywalka. Fajans przeżywa renesans we Włocławku i to także widać w tej licytacji. Jest ciekawy zestaw przywieziony prosto z Wielkiej Brytanii, prezent, czy też właśnie taki dar przekazany od osoby, która chciała, żeby to było licytowane. To jest porcelana z wizerunkiem królowej Elżbiety i taki dzwoneczek, który zaprasza na English Tea. Jest także poduszka w kształcie fajansowej róży. Są motanki ukraińskie przekazane także przez osoby, które mieszkają we Włocławku, przez ludność ukraińską.
Tak. Tak, dokładnie, z Ukrainy. Pani dokładnie jedna taka bardzo, bardzo zaprzyjaźniona Ukrainka nam przekazuje te lalki. Mamy słuchy, że dojdzie jeszcze trzecia.
My pomagamy ludności ukraińskiej, a oni w ten sposób chcą pomóc także nam.
Tak, dokładnie. Dodatkowo tak zwany strażak na dach, piłka koszykowa z podpisami zawodników z Anwilu, kalendarz podpisany przez Andrzeja Plutę.
Piłki z Wimbledonu przywiezione, najnowsza płyta zespołu Enej, który grał niedawno we Włocławku.
Tak, również. Aukcji są różne, różniste. Wystarczy poszukać i licytować.
Serdecznie Państwa zapraszamy i dziękujemy bardzo za to, że jesteście z nami.
No i myślę, że siema na koniec.
Dziękujemy bardzo. Oczywiście.
<laughs> 3, 4.
Siema!
Siema!
Siema!